Witam Państwa serdecznie w kolejnym programie Przy kawie na ławie. Mam na imię Hania, a moim i Państwa gościem jest były ksiądz Jerzy.
Dzień dobry.
Jurku, niedługo kończy się karnawał.
O,
Rozpoczyna się Wielki Post, hmm. a tym punktem zwrotnym jest dzień zwany Popielcem, Środą Popielcową, czy też wstępną środą. Jeśli ktoś z Państwa chce czegoś więcej się dowiedzieć, to odsyłamy oczywiście do internetu, że sobie poczytał. Natomiast ja Ciebie chciałam się zapytać, <laughs> ja Cię chciałam zapytać, czy nie dziwi Cię ta nagła zmiana, tak?
nie będzie można pić.
Między tymi okresami. Raptowna zmiana. Jeden, jednego dnia szalejemy, drugiego dnia już strasznie pokutujemy.
Popadamy w pokutę i post.
No, o, po coś powiedz ze swojego doświadczenia.
Kiedyś rzeczywiście mnie nie dziwiła, ponieważ zostałem wychowany w tej kulturze praktycznie od dziecka. Dzisiaj, kiedy z perspektywy patrzę na to i próbuję to ocenić z perspektywy czasu, to rzeczywiście jest to dziwna, gwałtowna zmiana. Wcześniej okres karnawału, tradycyjnie na zachodzie Europy, zwłaszcza od średniowiecza, właściwie wcześniej, hucznie obchodzony, właściwie bez hamulców moralnych, można powiedzieć, w sposób skrajnie bezbożny.
Mhm. Mhm.
Tak to niestety wyglądało. Pokłosie tego, po części, w sposób najdoskonalszy ta atmosfera, ten klimat i ten sposób obchodzenia i przechodzenia z karnawału do Wielkiego Postu zachował się w Ameryce Łacińskiej. No właśnie, karnawał w Brazylii jest jakimś jednym z, z emanacji takim, który jest w środkach masowego przekazu, znajduje odzwierciedlenie. Jest to kultura i tradycja, trzeba powiedzieć, no dziwna, schizofreniczna, bo jakby nie było, było to społeczeństwo, które określało się jako religijne, przynajmniej oficjalnie, że miało związek z Bogiem, gdzie w jednym okresie promowało się kompletnie hulaszczy tryb życia, a w drugim dopuszczało się tak, jakby w jednym okresie jakby oficjalnie można było grzeszyć, a później nie można było grzeszyć.
Mhm. Tak. Dopuszczało, był taki czas takiego, przeznaczony czas na taką. Można było poszaleć. Nie można.
Więc
Zakaz na wszystko.
schizofreniczna tradycja i kultura.
Kultura, trzeba dodać, która nie ma wiele wspólnego z Biblią i z Bożym planem zbawienia dla człowieka.
No dobrze, ale posypywanie głowy popiołem, no to możemy znaleźć w Biblii. Co prawda ogólnie ten zwyczaj sięga czwartego wieku, tak? Ale wtedy był, jak to wyczytałam, był przeznaczony tylko dla osób, które publicznie odprawiały pokutę, natomiast dopiero od jedenastego wieku wszedł na stałe do liturgii w Kościele katolickim. Natomiast właśnie tak jak powiedziałam, na kartach Biblii możemy wielokrotnie przeczytać o tym, że ktoś posypywał głowę popiołem, że rozdzierał szaty, ale jak zauważyłam, zawsze to było w związku z czymś, na przykład jako, jako obraz pewnej żałoby, właśnie pokuty, jako zawsze coś wtedy się działo z tym człowiekiem czy w tym człowieku. Ale ten obraz jest, więc czy to nie jest takie trochę biblijne jednak, posypywanie tej głowy popiołem?
Tęsknisz za posypywanie po głowy popiołem?
No nie, jako tak stricte to nie.
Rzeczywiście ma to podstawy nie tyle w historii tradycji Kościoła katolickiego, którym wiemy, że ona jest ludową tradycją, ale w tym przypadku rzeczywiście ma to jakieś podstawy w Biblii. Była to praktyka, która jest spotykana w Biblii rzeczywiście. Problem jest w tym, że w wydaniu katolickim powszechnie dzisiaj najczęściej jest to po prostu pusty zewnętrzny gest, za którym niewiele idzie w sensie zmiany postawy samego człowieka. Czyli jest to gest bez prawdziwej pokuty, czyli bez przemiany myślenia. W języku greckim to jest nazywane metanoia, przemiana myślenia, za którą idzie zmiana życia, realne zmiany w życiu.
Pokuta czy... Mhm. Mhm, mhm.
No tego
Teoretycznie to miał być taki znak, prawda, że zaczynamy czas pokuty, czyli przygotowania do świąt Wielkanocy, tak?
może miało, ale nie jest, ponieważ tego nie widać.
Pytanie, ale czy to miało takie, czy rzeczywiście to się odbywało? Mhm.
No i w tym jest problem główny.
Mhm. Y, oczywiście jeszcze chciałam tu powiedzieć, że w czasie tego obrzędu posypywania głów popiołem ksiądz wypowiada słowa prochem jesteś i w proch się obrócisz. I też są to słowa wyciągnięte żywcem z Biblii. Nawet tutaj znalazłam je i przeczytam je. Myślę, że to jest... Przeczytam je w całości, bo one są, można powiedzieć, troszkę wyrwane z kontekstu. Ja przeczytam dwa czy trzy wersety. To jest trzecia, trzeci rozdział Księgi Rodzaju. Przeczytam całość. Wersety od siedemnastego do dziewiętnastego.
W końcu zwrócił się do Adama. Tutaj Bóg zwrócił się do Adama. Ponieważ posłuchałeś swojej żony i zjadłeś z drzewa, o którym ci powiedziałem, nie wolno ci z niego jeść. Z powodu ciebie ziemia będzie przeklęta. W trudzie będziesz zdobywał pożywienie i to po wszystkie dni swojego życia. Będzie ci rodzić ciernie i osty, a pokarmem ci będą zbiory pól. W pocie czoła będziesz jadł chleb, aż powrócisz do ziemi. Bo z niej zostałeś wzięty, bo jesteś prochem i obrócisz się w proch. Czy mógłbyś jakoś to skomentować?
No, są to rzeczywiście słowa, które wypowiedział Bóg do Adama na skutek tego, że Adam i Ewa odwrócili się od Boga, czyli popełnili pierwszy grzech. Bóg zaplanował dla nich inne życie, inną przyszłość. Niestety oni zdradzili Boga, odwrócili się od Niego, posłuchali kogoś innego. To wtedy Biblia mówi, że śmierć weszła na świat
Mhm. Bo Bóg przecież stworzył człowieka do wiecznego z nim, tak?
życia. Tak,
Dlatego tutaj nie, że będzie, że wrócisz do ziemi, wziąłem cię z ziemi i wrócisz do ziemi, czyli jakby zakończysz swoje życie, tak?
tak, to prawda. Jest to prawda rzeczywiście, która dotyczy sfery naszego ciała, czyli sfery biologicznej.
Mhm.
Poprzez śmierć nasze ciało zostaje pogrzebane, zmienia się w proch. Natomiast nie jest to całkowita prawda. Wiemy, że karta historii, relacji człowieka z Bogiem została odwrócona w momencie, kiedy Jezus przyszedł na świat. Jan trzy szesnaście pisze o tym. Stało się to w wyniku działania Boga, albowiem Bóg tak ukochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Mhm.
Czyli to pierwotne przeznaczenie beznadziejne, przekleństwo, które człowiek ściągnął na siebie, tutaj zostaje zatrzymane i odwrócone.
No właśnie, to było tak. Mhm.
Od tego momentu każdy, kto z nadzieją spojrzy na Jezusa Chrystusa, na Jego doskonałą ofiarę złożoną z siebie samego na krzyżu i przyjmie skutki tej ofiary do swojego życia, uwierzy, że Jezus rzeczywiście za niego osobiście również umarł, będzie uratowany, będzie żył wiecznie, mimo iż tutaj powszechnie doświadczamy śmierci, ale to tylko czasowo, do czasu.
Mhm. Mhm.
Więc przed nami pozytywna, optymistyczna perspektywa z warunkiem, jednym warunkiem. Jeżeli sami o tym zadecydujemy i zechcemy przyjąć Jezusa i to, co On ma do powiedzenia do swojego życia.
I tutaj dobrym wstępem jest to, co właśnie mówi tutaj Wielki Post, czyli naprawdę pokutuj, tak? Czyli odwróć się od swoich złych czynów, tak?
Tak.
Właśnie zmień to myślenie, o którym mówiłeś, tak?
To jest ta szansa i ten na moment przełomowy.
Mhm.
Ta zmiana może dokonać się tylko poprzez prawdziwą, realną pokutę. Natomiast naszym przeznaczeniem jest nie bycie <laughs> bezprzedmiotowym prochem, tylko naszym przeznaczeniem jest bycie dziećmi Bożymi właśnie dzięki aktowi tej pokuty. Jan pisze o tym wcześniej w pierwszym rozdziale w swojej Ewangelii jeden, dwanaście i trzynaście czytamy. Lecz tym wszystkim, którzy go przyjęli, dał przywilej stania się dziećmi Boga. Tym, którzy wierzą w Jego imię, którzy narodzili się nie z krwi, ani z woli ciała, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Którzy narodzili się z Boga. Przeznaczeni są do życia wiecznego i tego każdemu z Państwa życzymy.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia.